Śnieg? Czy mi się wydaje? Nie, to tak błyszczy się. O! Okej. Nie zwracajcie na mnie uwagi, to wasz błąd. Dobra. Tamte już zarżnęli? Nie. Jeszcze się tłuką. Dobra, spokojnie. No, jeszcze jedno smocze się napotoczyło. No to dalej. I tyle w temacie. Zostają tylko szczątki. O, proszę, proszę. Łuski smoczęcia, łuski smoczęcia, odmieniam przez pustkę, to, to dobra rzecz. A, nawet smocza krew. Eee, przegapiłem jakieś truchło? Nope. Mówiąc szczerze, nie pamiętam tego miejsca za dobrze. Um, co tutaj robią wybryki krasnoludzkiej architektury, to ja nie wiem. O, tam jest, widzę, też e, okularum, ale to zaraz tym zajmiemy chwilowo. Jak tutaj jest e, astrarium. <clears throat> Astrarium, tak. E, trzeci, jedny jest tu, jedny jest tu i jeszcze jedno muszę odnaleźć, zanim będę mógł się zacząć w to bawić. E, okulary mam jedno za plecami. Sprawdzę ten teren jeszcze. E. Dobra, chrzanić to, później będę to sprawdzał, kiedy będę przy... O, to jest ta szczelina. Kiedy przy okazji będę ogarniał okulara... Okul, tak, okul, okularumy? Kurde, jak to się odmienia? Okularia? Tak się brzmi kretyńsko. Dobra, kiedy będę ogarniał te cholerne czaszki, mm, wtedy przyjrzę się dokładniej tamtemu terenowi i jeżeli coś przegapiłem, to o, wtedy to ogarnę. Tymczasem jednak zobaczę, co jest w tej chatce na górze. Ktoś sobie wykombinował. Chociaż powiem, że widok stąd dość konkretny. Wachta Morina. Okay. Co my tu mamy? Przeczytaj? Przykre.
Najwyraźniej e, moja postać stwierdziła, że to jest treść nieprzeznaczona dla mnie. Jestem taki smutny. Dobra, e, tak, to to jest wszystko. Idziemy zamknąć szczelinę. I mamy nadzieję, to, że to nie szczelina zamknie nas. Zią. No, Warykowi się trochę urwało. Nie wiem, czy pójście tutaj z boczem było rozsądnym pomysłem. Nie, dobra, wracam na... Na... Nie wracam. No cóż. U. Cienie, cienie, cienie. jedenasty poziom. Ja tu się stresuję. <coughs> Ja tu się stresuję. Nie rób problemów. A. Dorianie? Chyba sięgnie tych dwóch na raz. Może sięgnie. Zobaczymy. To nie miałeś... Aha, nie, jeszcze nie doszedłem do rozproszenia. Dobra. I tu sięgnęło tylko jedno. Trudno. Chyba w coś depnąłem. Zamykamy to cholerstwo. No i po sprawie. Kolejna szczelina z głowy. Okej. Będzie trochę rzeczy do robienia doświadczeń, widzę. Co tu jeszcze jest? A, y. Jeszcze jedna esencja cienia. Chyba że tam... Nie, nieważne. Tutaj coś leży. Oho. Przeczytaj. Wyzwanie. Ty parszywy draniu, leżałbyś na dnie oceanu, gdyby nie ja. Ten Marlin przerobiłby cię na... Przebiłby cię na wylot i ukat... Utrupił? Ukatrupił chyba. Nieważne. To ja ci ratuję życie, a ty mi się tak odpłacasz? To była nasza zdobycz. Obaj z nią, na nią zapracowaliśmy. Nie łudź się to płazem. Dostanę złoto, które jesteś mi winien, choćbym miał je z siebie wytłuc. Tylko nie uciekaj jak gnojek, którym wiem, że jesteś. Wychędożyłem twoją siostrę. Zgadza się. Więc jeśli masz jaja, spotkajmy się przy starym obozie. Załatwmy to, Terence.
Ciekawe, czy ten drugi gość nazywa się Filip. Okej. Co ja mam teraz do zrobienia jeszcze na tym terenie? E, A. Jeszcze nie obliczył wodospadu i zamówienia na materiały. Uff, no to strasznie dużo widzę. Mm. Wydawało mi się, że więcej było tutaj do zrobienia. Chociaż z drugiej strony trochę już tutaj biegałem. No dobra, zaraz zobaczymy. O, jeszcze jeden smok. Smok, haha. Smocze. O. Wiesz, łusek nigdy za wiele, nie? No. Hmm. Mam jeszcze spory fragment terenu do przeeksplorowania, więc... E, jeszcze tam będę musiał się przejść. Gdzie pokazałem wcześniej, że powinno być jedno okularum. No i jest jaskinia, która, której zawartość, z tego co pamiętam, jest całkiem e, interesująca. Slash upierdliwa na wyższym poziomie trudności. Jeżeli się tak jak ja opie, opiernicza zamiast robić co jakiś czas nowy pancerz i broń. Szczegóły. Eee, ogólnie mam wrażenie, że cały, cały czas, że coś przegapiłem. I nie wiem do końca, co to jest. To przeczucie za mną chodzi i... Czy tutaj byłem w środku? Tak, byłem. Chyba byłem. Byłem, to prawda? To jest ten problem z długimi przerwami między jednym a, jedną a drugą sesją. Tak, tu już byłem. A nie, o! Czy jednak nie byłem? Albo byłem, tylko że to przegapiłem. Powinienem się wstydzić. A tutaj jest jeszcze jakieś przejście głębiej? Tak, jest tutaj przejście głębiej. Powiem więcej, jestem, nie jestem jedyną osobą, która będzie z niego korzystać. Sądząc po, tych, po tym wielkim, grubym pająku. Głębi nocy. Nienawidziłem tego ścierwa w jedynce. No, podejdź to bliżej. Widzisz, zrobili całą robotę za ciebie. Nie wstyd ci?
Dobra, to warto się tu rozejrzeć. Więcej światła, więcej ciepła w twoim domu. A, bo jeszcze to był najwyraźniej czyjś dom. Sądząc po grubości tego, czy to jest futro, czy to jest grzyb? Sądząc po wilgoci tutaj to może być jedno lub drugie. <laughs> Może być jedno i drugie naraz. Futro z grzyba. Ugh. Nie, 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 to był zły pomysł. Myślenie o tym to był naprawdę zły pomysł. Chyba... O. Już, już coś się zrespiło? Już coś chce mnie bić po twarzy? Popularny jestem. Dobra. No to skoro z tą jaskinią mam już spokój, to teraz muszę się udać w te okolice i poszukam jeszcze jednego astrarium. No, docieram powoli na teren, którego jeszcze nie odkryłem. I generalnie nic tu nie znajduję ciekawego, przynajmniej chwilowo. Zsiądę z konia. I przyjrzę się bliżej temu zboczu. Tak, to naprawdę ładne zbocze.
So these books you write, Varric, who actually reads them?
Why, anyone with some taste and lust for adventure.
That's a lot of people. Do the southern masses even know how to read?
Oh, such an elitist.
Yes? I left my homeland, Varric. I didn't up and turn peasant.
To wyglądało, jakby w tym momencie Dorian dał Varrikowi po mordzie i dlatego, <laughs> dlatego stracił taką ilość H P. A, tam na górze coś jest. Zdecydowanie coś tam jest i zdecydowanie mnie tam nie było. Więc zdecydowanie się tam udam. Snakestone! Kolejny do kolekcji. O, elfi korzeń. Więc elfiego korzenia? Tak, więc elfiego korzenia. Biorę elfi korzeń. Eee, Mabari. To chyba tędy nie podejdę. Nie. Psina liczę tamtędy, może tamtędy da się, da się jakoś podejść. A, zaraz zobaczymy. Eee, Czy on... Ta. No ty cholero. Leżeć. Zły pies. Ciekawe, czy to ma Barry. No i po sprawie. Teraz jakoś tędy i widziałem, że tędy również wlazła na górę ee,
Might be something here.
Cassandra.
Better take a closer look.
Tak, na razie są tutaj przeciwnicy tego, co widzę. Chociaż nie. Na dole? Na dole. Eee, frajerzy. Buteleczka. Hmm. Siwa whisky. Co my tu mamy? E, żagle we mgle, rozdarte niebo. No to też dość długie. Więc nie będę się pałował z czytaniem tego. Eee, <laughs> za dużo czytania i boli mnie głowa. <laughs> Dobra, biorę tego wrzecienowca. Zobaczę, czy czegoś tu jeszcze nie ma do podniesienia i stąd spadam. Tak więcej wrzecienowca. Super. Dobra, w takim wypadku podążam dalej tą ścieżką. No tutaj są szczątki tego psa, którego załatwiłem. Mm. I tak, teraz muszę jakoś sobie oznaczyć teren, w którego kierunku będę się... O! Aha, dobra. Nie muszę oznaczyć terenu bez tego. Aczkolwiek będę musiał... Zobaczymy. Czy już się... Chyba muszę pójść zaakceptować raport, żeby to przejście się otworzyło. Mam wrażenie, że już się otworzyłem. Zresztą zaraz sprawdzimy. No a za tym przejściem czeka mnie kolejny smok. Bo wrzecienowca się nie cofam, ale gdzieś chyba w pobliżu tutaj tej rzeki była swędzirośl? Co to do cholery jest? Kiełkowiec? A, dobra. Jeszcze jedno z tych takich neutralnych stworzeń. Tylko wcześniej, w pierwszej części tego nie było, więc... Co to jest? A. Jeden z tych ostrzy Hasariana. Eee, dobra, pójdę najpierw po ten wodospad. Bo nawet coś zało- załatwili. Pomiota załatwili, nieźle. Nieźle. Dobra robota. Mhm. Eee, pójdę sobie w górę rzeką. O po drodze spotkam niedźwiedzia. What the...
No. Tyle z niedźwiedzia. <clears throat> Czytaj dwie skóry. Niedźwiedź mutant. Posiada dwie skóry, jedną na drugą. To było dość dziwne. Mm. Przecinawca pełna, swędzi roślin i ho ho. Niedźwiedź ściga ba... Okej, dobra. Widać, jest głodny. Czy tu da radę jeszcze? Nie. Pod to wzgórze nie podejdę. Wzgórze slash górę, nie wiem. E? Jakieś szczątki? Przecież mnie tu jeszcze nie było. Czyżby niedźwiedź upolował jednego barana, po czym rzucił się od razu za drugim? Jep, na to by wychodziło. Nie. A, jest niedźwiedziu. Pobudka! Tu jestem! Okej. A kogo oni jeszcze siekają? A! Eee, czuję się olany. Masz! Ty skrzywdziłeś moje uczucia, więc ja zabiłem ciebie! To chyba nie było specjalnie współmierne. Przez chwilę wydawało mi się, że mnie to obchodzi, ale potem kapnąłem się, że jednak nie. Ten baron chce z nami walczyć! Że ostrza Hesteriana łażą sobie po terenie i polują na barany, to jest dość zabawne. Oni antagonizują barany. Chcą, żeby banany... Ba, banany, tak, oczywiście. Banany były nam wrogie. Eee, źle ze mną. O! Widzę przeciwników. No proszę. Kamieniołom.
Jeszcze jeden kamieniołom, kamieniołom i jeszcze jedno miejsce wycinki. I będę mógł ulepszyć... O, dziecięc już mogę ulepszyć. I będę mógł ulepszyć wieżę. Co to jest? Hurlock kontra Mabari. No, no dobra. I tak widzę, że już jedna istota się poszła kajać. Nie bić się. Ja tu jestem do zadawania ciosów. Mam monopol na ból. W sensie jego mm, dysponowanie nim. Czy to import, czy to eksport? Co to za zwoje? Odnoszę wrażenie, że to jest fragment jakiegoś zadania, ale jeszcze go nie mam. O tak! Na przystani apostaty gdzieś było coś do zrobienia. Ech. Dobra, nieważne. Cofnę się tam i będę tego szukał co jakiś czas, ale nie, jeszcze nie w tym momencie. Jestem już tuż pod e, jaskinią, więc... Więc pająki oczywiście, ponieważ jaskinia. No. Nawet nic po sobie nie zostawiły. Nic nie ma. A, jest i szczelina. Czas podejść i się przywitać. A? Krwawy lotos. A dobra, wezmę sobie krwawego lotosu. Września sobie już oleję, ale krwawy lotos. Czemu nie? No proszę. Aktywujmy to i jazda. Eee, zdążyłeś. Ach, w życiu usunięcie magii. Cholera. Czy pewnie teraz go nie ma? A, oczywiście, że nie. No trudno, walczymy z kompletem. Są to same te nędzne widma. Ech. Muszę koniecznie wyłączyć Dorenowi używanie tego w trybie samowolki. Jeśli usunięcie magii.
Waiting sea. Never been more sick than when I crossed that. Of course, it might have been the bottle of grappa I was nursing. The sea and I don't mix well.